W tym materiale chciałem Ci jeszcze pokazać, jak możemy stworzyć system rejestracji, czyli Sign Up System, który jest używany oczywiście przez wiele aplikacji i stanowi ważną kwestię mechaniki. Klikam Start, czyli przy rejestracji będziemy chcieli wykorzystać dwa typy zmiennych: e-mail oraz hasło. Klikam Input. Wprowadzamy wprowadzone dane. To akurat będzie jako e-mail. Wprowadzam to, Continue i wyszukujemy teraz kolejny, czyli input i wybieramy teraz the first one, tak? Czyli znów dodajemy kolejny, to będzie hasło. Użyjmy prowadnic, by to było bardziej dokładne. I to będzie hasło, czyli placeholder. Przed wpisaniem będzie to wyświetlone. No, <laughs> wyłączymy przez przypadek, zrobimy jeszcze raz tak. Klikam Enter i klikam Continue. I teraz dodajemy przycisk, który pozwoli nam się zarejestrować, tak? Czyli zarejestruj. Możemy troszeczkę zwiększyć i użyć prowadnic, by dostosować. Teraz klikamy button i teraz wybieramy też kolejny, tak? Czyli zarejestruj lub zaloguj, bo możemy się zarejestrować i zalogować. Użyję prowadnic. No i tutaj będzie zaloguj. Ups, wprowadziłem z błędem. Zaloguj. I OK. Teraz będę mógł budować mechanikę. Troszeczkę to rozszerzę. Myślę, że przyciski powinny być bardziej szerokie, by było łatwiej na nie kliknąć. Zarejestruj, zaloguj. I gdy mam zaloguj, to co widzimy, to gdy mamy you, you are going to make a change to button sign up, czyli na początku zaczniemy rejestrację, no i przy rejestracji musimy dodać jakąś akcję do naszego przycisku. Klikam sign the user up. Widzimy też, że mamy login, jednak my tym się zajmiemy w następnym przycisku, a to dlatego, że zaczynamy od rejestracji. No i teraz wprowadzamy dane. Te dane zaczynamy oczywiście od maila, tak? Więc klikamy continue i wybieramy input email. Oczywiście następny to będzie hasło. I wybieramy wartość, którą użytkownik może wprowadzić oraz hasło. Teraz wybieramy hasło, wybieramy wartość i widzimy, że już możemy rozpocząć tworzenie kolejnych tutaj zdarzeń. Widzimy też, że możemy dać tutaj jako zdarzenie. To jest, gdy coś się stanie, gdy klikniemy, a tu jest zdarzenie. No i to zdarzenie może mieć konkretną wartość. I ja będę mógł wybrać, gdy element jest kliknięty, to zostanie coś innego. I tu możemy zaznaczyć, że button login, który jest, tak, przy logowaniu, będzie zalogowany. No i teraz widzimy, że są dane. No i te dane będą musiały być dodane. W tym przykładzie, co widzimy, to będę chciał ustawić input email value i input password value. Automatycznie domyślnie się to wyświetla. No i teraz mamy kontener, który będzie mógł zawierać oczywiście jakieś treści. On the right side screen. Ok, czyli bierzemy grupę i dajemy tutaj na prawą stronę.
I teraz będę chciał dodać tekst, który automatycznie doda w tej grupie. Czyli dodam to tutaj. No i tu będą wprowadzone dynamiczne dane, które będą powiadomiać, który użytkownik jest zalogowany i jego e-mail. Czyli używam current email, klikam continue i teraz dodajemy przycisk logout, czyli zalogujemy się, to chcemy też mieć ten przycisk. Klikam button i dodajemy też tu. Musimy to zmienić, bo automatycznie, gdy no, będziemy zalogowani, to będziemy chcieli też się wylogować. Czyli znów daję wyloguj. Zmienię ten przycisk na trochę mniejszy. No i trochę go zmienię. Tutaj wizualne takie reprezentacje. No i dodajemy kolejny raz akcję i ta akcja to będzie wylogowanie. Klikam Continue i mogę dodać kolejne zdarzenie. Widzimy, że mam jedno zdarzenie, gdy użytkownik kliknie, gdy użytkownik kliknie Sign Up. Teraz dodamy nowe. I gdy użytkownik jest zalogowany, czyli mamy znów kolejne. Dodajemy znów akcję i nasza akcja to będzie element show. I ten show to będzie element, który chcemy pokazać, czyli że grupa zalogowania. I mamy teraz to dodane. Klikam Continue i wybieramy Preview. Zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. Widzimy, że mam zalogowanie, czyli zarejestrowanie. Ja wpisuję e-mail jeden dwa trzy jeden dwa kropka p l. Widzimy, że nawet automatycznie nasz Chrome może ustawić sugerowane hasło. Ja też to zrobię, chociaż może lepiej nie, bo zapiszę mi potem. Cóż, jakiś jeden dwa trzy, klikam zarejestruj i widzimy, że jestem zalogowany i mam tutaj ten content, który wyświetlił mu e-mail zalogowania. No i mogę kliknąć wyloguj. No i gdy wyloguję, to zniknie ten content. I na tej zasadzie to działa. Przejdźmy może do następnej lekcji, bo tutaj też będziemy mieli zapisywanie i modyfikowanie danych, które wprowadziliśmy. Działa to na podobnym tutaj, działa to na podobnej możliwości, co na przykład działa to na podobnej mechanice z Reddit. Klikam Start i będziemy mogli dodać input form. Wybieramy input form i wybieramy teraz to, gdzie chcemy dodać. Ja zostawię tutaj po prostu jako taki punkt i ten punkt będzie się nazywał jako na przykład miasto. Wprowadzam to miasto, klikam Enter. Widzimy, że automatycznie jest zaznaczone, że nie może być puste, tak? Klikam Continue. Przechodzimy dalej i wprowadzamy przycisk. I ten przycisk, który jest tu, to będzie jako zapisz albo wyszukaj. I tutaj widzimy, że możemy to zrobić. O. Albo wezmę, napiszę wprowadź, albo dodaj. O. Klikam Done, wybieramy Edit Workflow i budujemy mechanikę do naszego przycisku. Co teraz zrobię, to kliknę akcję, tak? Bo widzimy, że pośpieszyłem się, ale mamy date thing i stworzymy nowy typ. Klikam Create a New Thing i ten typ to będzie nowy. I teraz musimy go nazwać. Ja mogę nazwać to po prostu jako, no powiedzmy, miasto.
Zaznaczam to, widzimy, że jest gotowe. Klikam Set Another Field. No i robimy mechanikę dotyczącą kliknięcia. No i tutaj będzie nazwa, nazwa naszego miasta. Teraz wprowadzamy typ. Oczywiście miasto to będzie field type jako tekst i klikamy Create. I teraz dodajemy do tego input series i wybieramy wartość, która zostanie wpisana. Klikam Continue i dodaję też następną oczywiście mechanikę, a ta mechanika to będzie stworzenie znowu i wybieramy teraz na przykład powiedzmy głosowanie na jakieś miasto. Więc powiedzmy mamy możliwość głosowania na konkretne miasta, na konkretne ankiety, to będziemy mogli je wpisać, a następnie wyszukać. I wybieramy teraz number, czyli to będzie numer. Dodaję klik i wprowadzę teraz kolejne wartości. I możemy na przykład wprowadzić po prostu jedynkę do naszego input jako jeden głos. I teraz wybieramy kolejną akcję, wybieramy akcję i dodamy resetowanie w przypadku, gdy już wprowadzimy. Tworzymy nowe miasto jako dane, następnie jest to resetowane i jest tutaj kasowane, gdy już to dajemy. I teraz co robię, to przechodzę do design, używam container, używam repeating group. Tutaj chcemy, by to było oczywiście duże, by zwróciło wartości. Dam to pod spodem i to będzie nasz typ, a nasz typ to będzie miasto. Czyli będą tu miasta, na które były głosowane. Klikam continue i wybieram teraz nasze dane. Nasze dane to będzie search for i ten search for to będą dane z naszego miasta. No i możemy sortować wokół, wokół konkretnych zmiennych. Wokół miast, wokół głosów, wokół daty stworzenia, zmodyfikowania, czy też innych treści. Możemy też ustawić random, czyli będą wyświetlone losowo. Ja wezmę głosy i wybiorę tutaj, że na przykład na yes. Klikam continue i ustawiamy też wartość tutaj naszego obramowania. Przechodzimy dalej do button i przeciągnę to po prostu, przepraszam, przechodzimy do tekstu i dodajemy, że ten tekst będzie dodany tu. No i możemy oczywiście powiększyć to lekko. To jest wszystko ustawione. No i możemy wprowadzić dynamiczne dane. Czyli current cell in miasto i nazwa, czyli będzie wyszukać miasta. Teraz będziemy chcieli dodać jakąś ikonę. I te ikony możemy dać po prawej stronie. I teraz możemy wyszukać powiedzmy serduszko na głosowanie. Tak? Oczywiście te ikony są zależne. Moglibyśmy tutaj wyszukać jakieś miasto. Są to gotowe presety, które możemy użyć i naprawdę jest ich dużo. Klikam Continue. Widzimy, że mogę dodać też series, Start Edit Flow. Wybieram to, wybieram dane. Teraz to, co chcę zmienić i wybieram po prostu kliknięcie naszych miast, tak? W przypadku kliknięcia. Dodaję another field i przy kliknięciu mamy głosy i dodajemy tu current cell i dodajemy to do głosów. Tu mamy też wartości, czyli wprowadzamy teraz wyrażenie mówiące, że jeśli ten głos jest większy, tak? Czyli to dajemy w tym przykładzie plus jeden.
I jak to wygląda, to dajemy plus. Tutaj nie mamy chyba wartości incremental, czyli plus jeden, więc po prostu dodamy plus. No i dodamy jedynkę. Mogliby też tutaj deweloperzy Bubble dodać incremental, bo oczywiście wtedy domyślnie będziemy wiedzieć, że będzie dodawało po prostu głosy do jednego. No i klikam preview. Musimy chwilę poczekać, bo mamy poprzednie logowanie. Tak oczywiście możemy zarządzać danymi, rejestrować się. Widzimy, że automatycznie to mi chciało znaleźć i wpisując na przykład Kielce, mam miasto jeden, to spisuję Kraków. Widzimy, że jest jeden, a wpiszmy jeszcze raz Kraków. I widzimy, że są dodane głosy. Oczywiście nie jest to sumowane. I teraz jeśli byśmy sortowali, to moglibyśmy zaznaczać, tak? Czyli wprowadzając te dane, mogę oczywiście tutaj ustawiać logowanie. Niestety widzimy, że nazwy mogą być zduplikowane, no bo nie dodaliśmy jeszcze takiej funkcjonalności duplikowania tekstów. Jednak zrobimy to w jednym z następnych materiałów w przypadku dodawania tego typu treści.